Czekacie na modlitwę. To niesamowicie, że po prostu czekacie. To jest super sprawa. Witam wszystkie dzieci już teraz. Jeszcze mamy, jeszcze mamy minutkę, także osoby przychodzą i będziemy się już zaraz modlić naszym wieczornym pacierzem przez cały Wielki Post. Chcemy się wspólnie modlić i gratuluję Wam, że jesteście wytrwali. Naprawdę, bo wielu z Was ma też wybór. Wieczorynka czy modlitwa. I podejmujecie decyzję, że będziecie na modlitwie. To jest niesamowite. Jeszcze damy sobie chwilkę, żeby poczekać. Dzisiaj, jak zanosiłem komunię do cioci Ingi, to widziałem w niej już dużo sił, także jutro wieczorem powiedziała, że będzie z wami ona. I jeszcze jak wzmocnimy ją tymi wszystkimi laurkami, portretami, jak ją rysujecie, to będzie pełna sił i jutro się już razem widzicie na, na waszej modlitwie. Na naszej modlitwie, bo przecież dzisiaj jesteśmy razem. Jeszcze chwilkę sobie poczekamy. Niedługą, ale już, już jesteśmy. Jest godzina dziewiętnasta, także żeby to wasza ulubiona modlitwa. Gratuluję. I już zaraz, zaraz będziemy zaczynali. Naszykujcie wasze serca. W tym momencie proszę was o to, żebyście, żebyście to zrobili. I, i chcę z wami już zaczynać. Zatem w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiaj mamy sobotę, a sobota jest takim dniem maryjnym. Mam tutaj, zobaczcie, obraz Matki Bożej, figury, która jest niedaleko Medjugorje. Piękny obraz Matki Bożej i dzisiaj chcę, żebyście swoje serca, swoje myśli na chwilę zjednoczyli z Maryją, która zawsze w każdą sobotę, szczególnie w pierwszą sobotę miesiąca, ale w każdą sobotę przypomina nam, że nas kocha. Sobota to jest taki dzień maryjny. Dlatego popatrzcie przez chwilę w oczy Matki Bożej i chcemy Ci, Maryjo, podziękować, że się nami opiekujesz. Chcemy Ci podziękować, że urodziłaś Pana Jezusa, że powiedziałaś aniołowi tak, że się zgodziłaś na coś bardzo trudnego. Trudnego dlatego, że Twoje całe życie było taką wielką niewiadomą. Nie wiadomo było, czego się spodziewać, jak to będzie, co to będzie. Jak całe życie oddałaś Jezusowi i wszystkim ludziom.
I Maryjo, za to Ci bardzo dziękujemy. Dlatego na początku teraz powiemy modlitwę, którą myślę, że dzieci wszystkie znają. Zdrowaś Mario. Powiemy razem. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Tak jak każdego z nas mama nosiła w brzuszku przez dziewięć miesięcy, byliśmy tacy bardzo, bardzo tacy maciupeńcy, my tak rośliśmy, rośliśmy, rośliśmy coraz. To podobnie Pan Jezus w Maryi też był na początku był taki, taki maciupeńki, taki, taki zupełnie mikroskopijny i coraz większy. To wszystko się działo w środku w Maryi, że Pan Jezus rósł tak samo jak my rośliśmy w naszej mamie. I Maryja tego doświadczała. Dzisiaj, jak mówiłem, różaniec i patrzyłem na Maryję i świętą Elżbietę. Kiedy Maryja poszła do Elżbiety, kiedy miała takiego maciupeńkiego Pana Jezusa w sercu, dużo mniejszego od Komunii Świętej. Pan Jezus był taką, miał kilka dni, kilka, nawet nie miał tygodnia, jak Maryja była u świętej Elżbiety, bo poszła do niej z pośpiechem zaraz po spotkaniu z aniołem. Możecie sobie wyobrazić? Taki malutki Pan Jezus. I z nim razem Maryja szła, z tą świadomością, że ma dzieciątko pod sercem, że ma Jezusa pod sercem. My jak przyjmujemy Jezusa, jak mówimy, Panie Jezu, przyjdź. Mówimy, Panie Jezu, wejdź do mojego serca. To On też nas tak wypełnia, jak Maryja. Każde dziecko. Nosimy w sercu Pana Jezusa. Teraz połóżmy naszą rękę na sercu, tak bardzo świadomie. Połóżmy rękę na sercu i powiedzmy, Panie Jezu, dziękuję Ci, że jesteś ze mną. Możecie powtórzyć za mną. Panie Jezu, dziękuję Ci, że jesteś ze mną. Że cokolwiek robię, Ty zawsze jesteś przy mnie. Powtórzcie, powtórzcie. Że cokolwiek robię, Ty zawsze jesteś przy mnie. Kiedy jest mi ciężko, to mi pomagasz. Kiedy brakuje mi sił, to dajesz mi siły. Właśnie ten maleńki Pan Jezus, tak jak Maryi dawał siłę, tak każdemu z nas też daje siłę. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, że dzięki Tobie mogliśmy się dzisiaj uśmiechać, że byliśmy pełni pokoju wobec naszych rodziców i rodzeństwa. Jak ktoś z Was dzisiaj miał taki fajny dzień, że był gdzieś na dworze, to powiedzcie, Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że dzisiaj coś takiego było fajnego.
Powiedzcie Jezusowi razem z Maryją, że dziękuję Ci, bo jesteś dobry, tak się o mnie troszczysz. A może dzisiaj mieliśmy też coś trudnego. Maryja miała dużo takich dni trudnych w swoim życiu. Właśnie z Jezusem. Od samego początku były takie też i trudne dni. Jak chcemy być przy Jezusie, chcemy, żeby nasze życie było razem z Nim, to bywa, bywa i tak, że są trudne dni. Za trud dzisiejszy, Boże, też chcemy Ci podziękować. Chcemy go zawsze przeżywać razem z Tobą, Panie Jezu, razem z Maryją. I chciałbym, żebyśmy jeszcze teraz na zakończenie naszej modlitwy powiedzieli Jezusowi o naszym pragnieniu jutro, żeby się z Nim spotkać w niedzielę na mszy świętej. Jutro po mszy świętej będziemy razem też śpiewali Gorzkie Żale. Powiedzcie Jezusowi, że pragnę, Panie Jezu, chcę jutro być na mszy świętej. Chcę się modlić, chcę śpiewać, powiedzcie to Jezusowi. Chcę być, Panie Jezu, z Tobą. Chcę być jutro na mszy świętej. Pomóż mi jutro w skupieniu, żebym wstał, abym wstała i żeby z taką ochoczą, ochoczym sercem od razu być na mszy świętej. O to Ciebie, Panie Jezu, bardzo, bardzo prosimy, żebyśmy tak dali radę. A teraz na koniec naszej modlitwy. Ciekawe, czy wy znacie taką modlitwę pod Twoją obronę, ale chyba nie, chyba to są dzieci starsze. To jeszcze raz powiemy Zdrowaś Mario i potem Wam pobłogosławię. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech Was błogosławi dobry Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Pozostańcie w pokoju Chrystusa. Życzę Wam fantastycznych snów, dobrej nocy, dużo uśmiechu. Przytulcie się jeszcze do rodziców i podziękujcie im, że tak mocno Was kochają. I jutro mam nadzieję, że zobaczycie się wieczorkiem z ciocią Ingą. Pamiętajcie, że o dziesiątej jest msza święta, na którą Was bardzo zapraszam i szykujemy też książeczki do nabożeństwa, żeby móc potem po mszy świętej zaśpiewać razem Gorzkie Żale. Do zobaczenia, pa pa!